Nie podchodzę do piłki na zasadzie magii dat, bo piłka zawsze szybko wszystko weryfikuje. Ja bym się tak za bardzo do tego nie przywiązywał, tym bardziej, że wiadomo, że każdy kolejny mecz to jest każda kolejna weryfikacja i raczej tym bardziej, że nie wiem, Euro nie będzie się rozgrywało w październiku, tak więc tej magii dat raczej bym tam się nie doszukiwał. Ja podchodzę raczej do karnych na takiej zasadzie, że no co ja mogę, no w sumie się rzucę w jedną albo w drugą stronę, albo trafi, albo nie. No tak z reguły wygląda rzutami karnymi. W sumie byłem w miarę blisko, ale też nie miałem sensu jakoś tam się nad tym rzutem karnym rozwodzić. Trzeba się skoncentrować na reszcie meczu, bo tych minut do końca było bardzo dużo, tak więc no co, rzut karny no był w sumie historia. I dla mnie najważniejsze jest teraz, może to głupio zabrzmi, ale klub, tak, żeby cały czas utrzymywać formę, cały czas grać na wysokim poziomie i walczyć o jak najlepszą pozycję zarówno w klubie i w reprezentacji. Natomiast o Francji będę myślał dopiero jeżeli wtedy, kiedy trener powiedzmy powysyła powołanie i będę na tej ostatecznej liście. Świadomość nas samych, że to jest naprawdę mecz decydujący i nie możemy sobie pozwolić na żadne chwile słabości i w ogóle nie dopuścić ich do tego, żeby mogli gdzieś tam pomyśleć przez chwilę, że mają w tym szansę, w tym meczu jakiekolwiek szanse na to, żeby odnieść korzystny rezultat. Tak więc widać było ten charakter drużyny i tą taką świadomość.